Pieśń obrońców Częstochowy. Udeźcie dzwony potężne, Uwierzcie w serca swe mężne, Ufajcie w bramę niebieską, Bastion przed bestią. Zawitajże królowo, słońca blasku, Wieniec ponad twoją głową z gwiazd dwunastu. Zawitajże królowo, w blasku słońca, Zostań z nami, zostań z nami Aż do końca Wykrzeszcie siebie chęć, chęci Dostrzeżcie To widzą święci Prawdę i piękno i dobro Najczystsze z obron Zawitajże królowo Słońca blasku Wieniec ponad twoją głową Z gwiazd dwunastu Zawitajże królowo Słońca, zostań z nami, zostań z nami aż do końca. Podnieście strapione głowy, pobierzcie do częstochowy, gdzie swoje zginają karki i niedowiarki. że królowo słońca blasku, wieniec ponad Twoją głową z Zawitaj, że królowo, w blasku słońca Zostań z nami, zostań z nami aż do końca Zawitaj, że królowo, w słońca blasku Wieniec ponad twoją głową z gwiazd dwunastu Zawitaj, królowo, w blasku słońca Zostań z nami, zostań z nami aż do końca Zawitaj, że królowo, w słońca blasku Wieniec ponad twoją głową z gwiazd dwunastu, zawitaj, że